Ja chciałam zaproponować na stanowisko starosty rawskiego pana Józefa Matysiaka. Pan Józef Matysiak jest samorządowcem z wielkim doświadczeniem, znającym tu środowisko lokalne, bo ukończył liceum ogólnokształcące w Rawie Mazowieckiej, a później studia na Uniwersytecie Warszawskim i jeszcze studia podyplomowe dające mu możliwości rozwijania pracy samorządowej. W samorządzie powiedziałam, że ma doświadczenie, bo był przewodniczącym Rady Gminy Cieląc i Reglów, a później przewodniczącym Sejmiku Województwa Łódzkiego. To jest duże doświadczenie, jest osobą kompetentną, potrafiącą organizować pracę zarządu powiatu, potrafiącą dbać o interesy powiatu i społeczeństwa całego naszego i mieszkańców. Dlatego też proponuję na to stanowisko pana Józefa Matysiaka.
Na kandydata Józefa Adama Matysiaka oddano głosów 15. Wobec powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Józef Adam Matysiak uzyskał wymaganą ilość głosów określoną w punkcie 6 i został wybrany na starostę rawskiego.
Jednoznacznie deklaruję wsłuchiwanie się w opinie i poglądy naszych mieszkańców, bo stąd nasze umocowanie i nasza delegacja do sprawowania władzy w demokratycznych rozwiązaniach. Deklaruję gotowość i ciągłość współpracy z władzami województwa łódzkiego. Dziękując za wszystko dotychczas, panie marszałku, deklaruję otwartość na dalszą współpracę i wiem, że na taką życzliwość ze strony marszałka Dariusza Klimczaka możemy liczyć. Taką gotowość i otwartość, tak jak dotychczas, również deklaruję wobec władz województwa, pani wojewody, różnych instytucji tego szczebla i centralnego, ale również przede wszystkim w naszej rodzinie. Panie burmistrzu, pani wójt, panowie wójtowie. Wielką otwartość deklaruję na naszą współpracę, bo ona jest potrzebna najzwyczajniej. Może nie nam, ona jest potrzebna mieszkańcom.
I wyrażam nadzieję i przekonanie, że będziemy szukać najlepszych rozwiązań dla mieszkańców powiatu rawskiego. Bo każdy sukces gminy, miasta, każdy sukces wójta, burmistrza to sukces całej powiatowej społeczności. Te sukcesy powiatu składają się przede wszystkim od podstawy, od sukcesów miasta, od sukcesów gminy. Możemy razem ten sukces budować. Przed nami niełatwe wyzwania. Ci, którzy w samorządzie funkcjonują dłużej, wiedzą, że wielokroć postulowaliśmy i postulujemy zmianę ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego. I tak się składa, że kolejne rządy, kolejni ministrowie uwzględniają te nasze postulaty, ale daleko tym uwzględnieniom do tego, co jest potrzebne w samorządowej rzeczywistości. I od tego, od kształtu tej ustawy między innymi, będzie zależało, jak do naszych intencji, do naszych umiejętności dopłynie trzeci istotny czynnik. Możliwości finansowe, możliwości zrealizowania ważnych, potrzebnych społecznych inicjatyw. Miejsca pracy, szpital, oświata, drogi oraz ogólnodostępny internet to pięć takich równolegle brzmiących zadań, które stoją przed nami. Pięć równolegle brzmiących wyzwań. I można dyskutować, co ważniejsze. Te kwestie są wszystkie ważne. Mamy ważne światełko, ważny sygnał, kontrakt regionalny i rozporządzenie Rady Ministrów i nadzieję na realizację budowy szpitala. Jestem świadom tego, że jesteśmy na początku długiej, trudnej drogi, bo nic nie jest dane. Mamy pierwszą ważną Pierwszy ważny krok. Chcę podziękować, panie marszałku, za wsparcie ze strony zarządu województwa w tej kwestii. I mamy robocze kwestie, mamy decyzję wojewody łódzkiego o zaliczeniu naszego wniosku drogowego do realizacji w 2015 roku praktycznie ze wszystkimi jednostkami samorządowymi. To inna skala, bo dziesięciokrotnie mniejsza, ale prawie 3 miliony. To też ważne. Do tego trzeba dołożyć drugie swoje. Jesteśmy w przededniu wejścia inwestora, mówiłem o tym z panem burmistrzem, przejęcia wybudowanego zakładu. I to jest nadzieja na kolejne miejsca pracy. I nieważne, czy będzie to 100, 120, ważne, że idziemy w dobrym kierunku.
W wyniku tajnego głosowania wicestarostą został Marian Waldemar Krzyczkowski.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za głosowanie na mnie. Cóż, mogę obiecać po raz kolejny, że postaram się, na ile siły i zdrowie pozwolą, dać z siebie jak najwięcej, nie zawieść. A mam nadzieję również, że te jedno głosowanie i drugie jest dobrą prognozą na dobrą współpracę w Radzie Powiatu. Dziękuję serdecznie raz jeszcze wszystkim Państwu.
Nie jest łatwa praca w samorządzie powiatowym. Państwo mają szereg zadań, natomiast proporcja do środków, którymi dysponujecie, no nie jest taka, jakiej wszyscy my oczekujemy. Dlatego to porozumienie powtarzane przeze mnie już wcześniej jest niezwykle ważne. Zadania, które daje nam ustawa o samorządzie, to jedno, ale także nasze wspólne przedsięwzięcia to jeszcze ważniejszy aspekt funkcjonowania samorządu. Pan starosta w swoim wystąpieniu wspomniał o szeregu ważnych kwestii, które powinniśmy zrealizować. Wspomniał między innymi kwestie dotyczące polityki zdrowotnej, ale także nie powinniśmy zapomnieć o tym, do czego dążyliśmy w ratownictwie medycznym. I myślę, że ta kadencja będzie takim czasem, kiedy dopniemy swego i te oczekiwania powiatu rawskiego zostaną spełnione. Jest szereg innych zadań, także w kontekście wspomnianego już kontraktu terytorialnego i nowych konkursów, które w 2015 roku będą wdrożone. Mam nadzieję, że pieniądze europejskie szerokim strumieniem wpłyną do tej części województwa, do powiatu rawskiego, do poszczególnych gmin, do stolicy naszego powiatu, ponieważ tego oczekują od nas mieszkańcy. To są